Hej, cześć, witam w kolejnym odcinku z Asterix Obelix X X L. Będziemy kontynuować w dalszym ciągu naszą podróż po Helwecji w poszukiwaniu Dobromiła, e, Długowiecznixa i jego żony. <clears throat> Ostatnio skończyliśmy tutaj przy naszym druidzie, tam widzimy szpiega, ale no mamy magiczny na wywar też tutaj, ale to poczekamy, może później akurat się uda jeszcze pozbierać, więc na razie poczekamy, pójdziemy zobaczyć, co nam szpieg ma do powiedzenia.
Oddziały Cezara wiedzą, że podążaliście ich śladem. Doszczętnie zniszczyli ten most, aby na trochę was powstrzymać. Ponieważ jesteście prawdziwymi bohaterami, na pewno znajdziecie wyjście z tych ruin. Pośpiesz się, twoi przyjaciele cię potrzebują.
No, prawdziwymi bohaterami. Tak w sumie tutaj tu jest ten. Tutaj chyba nic nie będzie. Tutaj też nic nie ma. Okej, no to czy tutaj tam są Rzymianie, a tam będzie coś, czy będzie nicość? Dobra, tyle jest z tego. No to będziemy najpierw pozbierać tam te skrzynki. Jakoś powinno chyba szybko pójść. Okej. Dobra. Się okaże właśnie, że nic nie zbierzemy z tego. No. Dużo nie zabraliśmy, więc szkoda. Trzeba się lepiej pośpieszyć. Jeszcze tutaj skrzynki. Tamtej to już nie zbierzemy, ale no trudno się mówi. Jeszcze jedna i tam będą dalej. Chociaż nie wiem, tak naprawdę ten magiczny wywar był tylko po to, żeby zdobyć ten mnożnik, czy Coś jeszcze. Dobra, tutaj też są. Pozbieramy. Rzymianie grzecznie czekają na nas. Kiedy im złożymy manto, więc przynajmniej tyle. O. Złoty laur. cztery na dwanaście. Dobra. Ostatnia skrzynia rozwalenia. <clears throat> Możemy iść dalej. Spuszczać manto Rzymianom. To się uda. A, chyba że to... Chyba to było po coś takiego, żeby tutaj dostać jeszcze eliksir. <clears throat> No, ale ładnie się ustawiają w kolejce, więc jest dobrze. Tego spychającego <clears throat> będzie trzeba pokonać. A coś się świeci pod wodą chyba. Albo to odbić się z wody. Kolejny przylas. O, a nie, to jednak nie te. Ile ich może być? Dobra. To jest światło, czy? Chyba tak. Dobra, zobaczymy, czy tutaj coś będzie jeszcze. Czy jednak nic nie ma. Dobra, nic tutaj nie ma, to możemy wracać tam dalej. Tak patrząc, to to będzie się chyba to ciągnęło tak cały czas. Z tymi Rzymianami. Tutaj co? Może to... Nie no, aż tam to nie zaskoczę. Dobra. Nożniki są. Kolejne hełmy. Dobra, będziemy iść chyba dalej, bo tutaj nie widzę, żeby było jakieś ten... No od razu pójdziemy do tych się e, z tymi nawalać. Chodźcie, chodźcie, no. A. A już by dalej poleciał w kosmos. Dobra, jeszcze jeden.
Okej. Tam coś mamy. Tutaj. Co to jest? A. Po prostu takie. Tutaj nic, tutaj jest zamknięte. Tutaj kraty. To samo, to tam dalej trzeba iść. Okej. Tutaj pusto. O, dobra. No. Tutaj pojedyncze Rzymianie, dobra. Szybko mnożnik. I zbieramy. Co się tylko da pozbierać. No. Dobra. Żeby nam nie przeszkadzali już za dużo. Chyba że przyjdą kolejni. A. Kolejni się pojawili. Znikąd. Dobra, tyle. Okej, tam jakoś się można było dostać? Dobra, trudno. Jakoś tam można było, ale najwidoczniej. Cięż, nie wiem, jak tam można było się dostać, więc... Okej. Dobra. O. Mięsko, super. Wraca. No i pięknie. Dobra. A, możemy. O. Okej. Tutaj nic nie ma. No i jesteśmy u góry. Coś jeszcze? To jest dalej ten. Tylko tyle? No dobra. No to wchodzimy na platformę dalej. Tutaj mamy jakieś... Te. Aha. Okej.
O. Jakoś się udało, dobra. Tutaj to w sumie jeszcze mamy? Nie. No to dobra, no to Rzymianie. pięćdziesiąt do pokonania. Może być. Szybko się ustawiają w kolejce, więc w miarę sprawnie to schodzi. Tak samo jak H P. Dobra. No jednak za dużej ilości stron atakują. Dobra. Trochę się zregenerowaliśmy, więc... O. Tak może być. Hmm. Dobra, teraz trochę pozbieramy hełmów, co zostały z nich. I teraz o. Ładnie wszystko się ustawia. Ostatni został, więc no. I otwieramy Obelixowi i i znowu się spotkaliśmy. Dobra. Tu już nic nie ma, więc idziemy dalej. No, no tutaj widać tarczę. Jakby tam się dostać? Może później się dostaniemy jakoś. A, dobra. Chyba, że... Nie, dobra. Czekamy później, może akurat będzie. A jak nie, no to trudno. Może... Dobra, nie ma co kombinować. No, skakuj. No i super. Podniosła. Tutaj mamy jeszcze jakiś paru Rzymian do uwalenia. One będą przeszkadzać, więc... No. Tyle tutaj nic nie ma. Tutaj to będzie trzeba przesunąć. A, to takie buty. Okej, o. Skrzynki, dobra. Więc tak. Bo jakoś... A, to będzie przód, tył. No, że tamtych to nie możemy za bardzo. Ten, to musimy to do tyłu.
O ile tak do tyłu. Mam nadzieję, że starczy. Można było nawet tamto. Dobra. Na razie spróbujemy w ten sposób. Tego tam nie przesuniemy. Tego tam nie przesuniemy, tylko do przodu możemy popchać. I coś jeszcze. Ale trzeba by to, to w sumie musimy celować tam. Wiecie, to są bez sensu teraz. To wycelujemy w tamtą stronę. Gdzie dalej? Okej, dobra. A, bo tutaj mamy jeszcze ten wyskoczyć, dobra. Najpierw niech tam może wyskoczymy. Okej. Jak jesteśmy już u góry, to by to zbierać. No i ładnie. Wszystko pozbierane. A, tu jest guzik, ok. A, okej, dobra. I to ma w ten sposób działać. Mhm. A, i to przesuwamy jeszcze bardziej. Teraz to ma sens. Nie jak wcześniej. Dobra. Do końca, to stamtąd się odbija. No i teraz jest pięknie, wszystko gra. Teraz wszystko się zgadza. No i pięknie. O! Dobra. E... Tu nic nie ma. Można najpierw pozbierać chyba te skrzynki. O! Tyle, że pierwszy raz chyba zacząłem od mnożników, nie od hełmów.
To znacznie już lepiej. No i pięknie. O, nie zdążyłem, szkoda. Tutaj jakaś taka platforma, dobra. No to Obelix, skacz. Oho, ho. Jeszcze bomby. No to będzie tutaj trochę zabawy. Jak trzeba jeszcze dodatkowo bomb unikać. <clears throat> Zostają nam... I co przez... A! To był dodatkowe. Dobra. A jednak i nie. Tak będą dalej nas dręczyć. A. Dobra. Okej. Tu jest dźwignia. Okej, to tam Obelix, e, Asterixowi. Okej, dobra, mamy już z powrotem naszego Asterixa i idziemy dalej. Z... Jakie to jest w ogóle wyboiste? Tutaj bardzo na dużej wysokości musimy chodzić. Nie jak gdzie indziej było, że na spokojnie. Tutaj jakby byli te, będą te spychające, to to będzie naprawdę ciężko. Bo jak się spadnie, no to już od samego początku, to do dołu trzeba zejść, wyjść. To jakieś zejście mamy. Okej, tutaj guziczek. Mamy trzy guziki, jeden świeci na zielono. Co jest? Czy na razie nie tutaj, czy co? No. O tym właśnie mówiłem. Że jak się spadnie... Mieliśmy... A może od razu uda się pójść po tą tarczę? A... Chyba, że nie. Dobra, to jest chyba za daleko. Ale tutaj nie widziałem tego wcześniej. Może, czekaj, może to nas wyprowadzi do góry? Zobaczymy, gdzie to poleci. Okej, to polecieliśmy tutaj, okej. No. Aha.
Okej. No i w sumie jest z nami teraz jeszcze ten Obelix dla towarzystwa. Hmm. Dobra, to najpierw pójdziemy najwidoczniej do góry. Tak na dole nas nie chcą. Okay. Wszystko gra? Wszystko dobra. O. Dobra. Trzeba będzie tam pamiętać, że ten... Ten jeden, dobra. No. I co, już są tutaj? Ale co z tamtym było? Coś jest, czy nie ma? No to myśmy tylko wrócili. No to jest dla tego, dla Obelixa było normalnie przejście, bo on tutaj był. No to bo otwarliśmy mu niby przejście, teraz to możemy tam wrócić na dół? Na spokojnie? No i co teraz? O. Teraz można było. Okej. No. No tyle, że mamy tutaj tą naszą katapultę, więc będzie jednak trochę szybciej niż myślałem wcześniej. Dobra. Lecimy. Dobra. Może tutaj nie będę aż tak bardzo skakał, żeby tak nie jest potrzebne, żeby nie spaść po raz kolejny. Bezsensownie. No. Dobra. Okej, barierki są ochronne, więc zasady mostu z ochroną zachowane.
Okej. A, jeszcze tutaj były. No trudno. Okej, mamy naszego sklepikarza. Zobaczymy, czy coś będzie można u niego zakupić.
Witaj! Zobacz, co mam do sprzedania.
Jedzenie, tarcza, wir. Brakuje nam czterech tysięcy. I szał, ale szał to jakoś chyba za bardzo. No nie ma co kupować, bo to jest z tego co pamiętam dla Ideixa, więc
Wróć do mnie, kiedy tylko zechcesz. Do zobaczenia ponownie.
już lepiej będzie kupić ten wir następnym razem, jak będzie ten uzbierana te siedemdziesiąt pięć tysięcy hełmów. No to już nawet niedużo brakuje. Więc tak, z następnym razem myślę, że się spotkamy. Ale no. Coś jeszcze może być, czy tylko będziemy na spokojnie wyspę? Pewności. Okej. Się nic nie zachowało, więc lecimy dalej. Okej, mamy tutaj naszego e, gdzieś druida, o, tam, więc tutaj w sumie zapiszemy odcinek i naszą grę. E, Okej. Więc jeśli odcinek się spodobał, zostaw łapkę i subskrypcję. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.